Cześć, siema, siema widzowie. Sorry, że tak spóźnię, że trochę z opóźnieniem powiedziałem, bo jak wiecie, nagrywam na X-Recorderze, jak już wam wspominałem, i on trochę później włącza mikrofon. I dzisiaj gramy w Stumble Guysa z Antkiem i Grzesiem. A ja bym proponował Das Beste Event. To jest Block Dash Teams, tak! Dawajcie Block Dash Teams. Ej, dobra, zaproszę was.
Pamiętam na Block Dash.
No, dawaj. Czekaj, Grześ, jeszcze ciebie muszę. Wyłącz to. Dobra, jesteśmy.
I mogliśmy grać tym samym skinem. Mam tego.
A ty, Antek, masz tego? Znaczy, takiego kościotrupa trochę.
Nie, chyba mam.
A nie jest tak cały kościotrup.
Nie, chyba mam.
Jeśli chcecie więcej odcinków ze Stumble Guysa, to
Wiem jakiego.
To jest śmierć.
piszcie, bo generalnie dawno nie grałem w Stumbla, więc jeśli wam się spodoba, to piszcie, żebym nagrywał więcej.
To jest koniec śmierci. O, to jest Block Dash Teams.
No, przecież ci mówiłem.
No widziałem.
Ja też dawno nie grałem w Nabla.
Ej, nie gadaj, że my nie gramy z Ant.
Ty, Antek, gdzie ty jesteś?
W innej drużynie.
Ty, Antek jest w ogóle w innej grze.
Ej! Antek jest w tej samej grze.
A nie, Antek jest w innej.
O, jestem.
Nie, jestem w tej samej.
A nie, w tej samej?
No, widzę Grzesia.
Aha, Grzesia nie ma. Widzisz mnie.
Jestem. Ja
Nie, widzę
A,
jestem.
Grzesia.
aha, no już jest. Ty faktycznie, Antek nie jest z nami w drużynie.
Ej, ludzie, ale to jest głupie. Poczekaj.
Czemu ty ciągle odpadasz?
Bo stary, bo mnie ludzie spychają.
Bambyku!
A my odpadliśmy.
A mnie jakoś jeszcze ani razu nie.
No weź! Oni są nienormalni, oni uniknęli kuli.
Widzę cię, Grześ.
No, ej, ten stary player coś tam, coś tam, coś tam.
Także widzowie. Aj dobra, nie drzyj mordy.
No
Nie, przez...
Gdzie ty jesteś?
Ja pierdzielę.
przez tego player coś tam, coś tam, bo mi stary wyskoczył na mordę i nie mogłem zrobić save'a.
Wyskoczył ci na mordę.
Zapraszam.
Czekaj. Spróbuję.
No Antek, czemu ty się odłączasz?
Chciałam zobaczyć, czy
No Antek.
No weź.
nie mam takiego skina, bo nie dało mi sprawdzić.
No i co z tego, co robi skin?
Dobra, gramy. Ale Antek, ty masz i tak lepszego skina od nas.
Bo w sumie on ma z karnetu. Nie dziwię się, on wydaje zawsze na grę, ale okej.
No. Jak on nabrał nas 400 wygrał, wydał
Na jedną nie wydałem.
Więcej.
Nie wydałem na kilka.
więcej, no.
Do Mikołaja.
On Mikołaj nawet od rodziców dostał skójka.
700. Nie skójka, on dostał się...
700 zł dostałem.
Ale nie, ale też dostał ten pakiet ze squeakiem.
No właśnie.
No.
Kupił sobie.
Dobra.
To on dostał?
Ej, co? Ja nie jestem chyba z wami.
No tak, dostałem.
A nie jestem w waszej drużynie.
O, gdzieś się ma, jesteśmy razem.
Wy jesteście razem?
Dlaczego? No? No, co to jest? Ej, nie no, dobra, ludzie są tacy chamscy, że się...
Odrodziłem cię.
Albo ty jesteś słabym.
Nie, ej, nie mogę ruszyć ekranem.
Aha, dobra.
Muszę przewidywać, co gdzie jest.
Grześ, musisz mnie urodzić.
Kurde, a ja mam lagi straszne.
Dlaczego mnie w tamtym miejscu odrodziłeś?
Ja ciebie nie odrodziłem!
Nie,
Ej, dobra, nie drzyjcie się, ludzie.
Nie mój problem. O, widzę cię.
nie mówię do ciebie, mówię do kogoś innego.
Mnie? Mnie? Bo ja was nie widzę.
No co to jest?
U mnie ktoś odrodził
O!
No, a ktoś mnie zablokował.
sobie.
Ktoś jest taki mądry.
Ej, <clears throat> czemu w Snamblu to chyba usunęli? Że nie jest się razem w drużynie, jak się jest w grupie. To usunęli chyba, nie?
No.
Ej, dobra, wy też teraz macie zieloną przeszkodę.
No.
To dobra.
No, ja cię widziałem.
I niebieską. Ja cię nie widzę.
No. Ja ciebie widziałem wcześniej, ale ja już
Czekaj.
Bo
O, nie, ty nie jesteś player.
Ty mnie nie Ja...
Ty jesteś fyry, fy, ty.
Dopiero teraz się odrodziłem, ale ktoś oczywiście jest taki mądry.
Ale nie drzyj się ciągle.
mnie też odrodził.
No weź, błagam.
Jest.
O.
Ja cię odrodziłem.
Przechodzimy do pół... Ale ciekawa taka rywalizacja.
Nie, ty mnie odrodziłeś.
Ale przecież na tamtą...
Ale nie byłeś, nie odrodziłeś mnie.
Dobra, Bambiki, wygram z wami.
Nie wiem, ja
Daję 200, że z wami wygram.
Okej.
Stawiam 200.
Dajesz na kebaba.
<laughs> Stawiam wam kebaba.
Okej. Dobra.
Ale jak przegram, jak z wami przegram.
No okej.
A jak przegramy w tej, a jak przegramy teraz oboje, to wam nie stawiam.
Ale właśnie...
No okej.
Ale my ci nie dajemy 100 zł.
Jak
Antek, tryharduj, bo mam ochotę na kebaba.
Okej. Ja też mam ochotę na kebaba.
teraz odpadnę, a wy nie, to stawiam wam kebaba.
Okej, musisz... Ja biorę małego.
No ja nic nie robię, a oni mi walną jakiegoś Mr. Beasta. Mr.
O, widzę cię, Grześ.
Beast is Mist. Mr. Beast is Rich.
Nie odpuszczę.
Mr. Beast jest Riz. Co?
Właśnie mi przyszło Simon Gaming, wbijamy Shade'a na 10. rangę w Brawl Stars.
O, to fajnie.
No co za śmieć.
Widzisz, ale widzisz, obserwuję cię.
No. Dobra, trzeba Grześka serduchem spychnąć.
No i nie jeden z twoich mnie właśnie spychnął serduchem
Hi, hi, hi.
A ja cię.
Dobrze, bo moi to Sigmy.
praktycznie.
Armia szefów.
A gdzie ty jesteś? To ci zrobię fizga.
Pamiętasz armię szefów u tego?
U Bleckiego?
No.
Mogę ci zrobić...
Nie, to ja cię miałem przytrzymać. <laughs> Ty, bo ty prawie dedłeś.
Siema, gdzie ty jesteś?
Ale ci uniknąłem.
Jestem ja.
Ja niestety nie mam profilowego Bleckiego, bo ja mam generalnie swój kanał, ale jakbym nie miał swojego kanału, to zapewne bym sobie ustawił Bleckiego, żeby był w armii szefów, nie? Ale ogólnie to tak normalnie to bym sobie ustawił.
Jestem.
Save'a muszę robić.
Dawaj Grześ, odwróć. Musisz mnie odrodzić.
Nie.
Ej, ale mnie wzięło, błagam. Weź mnie odwróć.
Jest.
Ale my rodzimy się.
Odrodził kogoś typ. Jest.
On jest nienormalny. No nie Ale masz fuksa.
Nie jest fuks, to są umiejętności, mordo.
No ale stary mi gość sabotuje grę.
Ale poczekajcie na mnie, bo ja mam finał.
Stary mi gość sabotuje grę.
Chłopie, to nie jest fuks, to są umiejętności.
Ale nie do ciebie mówię. Stary mi gość sabotuje grę, on mnie spycha na ten.
Dobra, ale nie grajcie, nie grajcie, bo ja mam ostatnią rundę.
Stary, on mnie spycha na lasery.
Ale mówiłem wam, że z wami wygram.
Ale jeszcze jedna runda.
No nie.
Gdyby było 2 na 1, to
To dalej byście przegrali.
Nie no, gdyby było takie 2 na 1 prywatne, to by już było lepiej o wiele.
To w następnym odcinku gramy 1 na 1 z Grzesiem.
Okej.
Znaczy nie wiem, czy w następnym. Nie jestem pewny.
Może dzisiaj. Ej, dawaj dzisiaj.
Nie, w najbliższym czasie zagramy. O, tak powiem.
Nie. Chcę się tak.
No to dobra, może później zrobimy odcinek.
Do trzech, do trzech. To jest lepsze do trzech.
Dobra. Później, ale nie o to, kto jest lepszy. Tak po prostu.
Nie no, po prostu ustawiasz o kebaba, o kebaba.
Dobra, stawiam kebab.
Teraz też stawiacie kebaba.
Nie.
Nie.
Spierdam.
<laughs> Woman.
<laughs> Łeben.
Wiesz, że ty nagrywasz odcinek?
Nie.
Wiem. Wiem, że nagrywam.
<laughs> Nagrywasz?
No. <laughs> A ty myślałeś, że nie? Ty myślałeś, że nie nagrywam?
Aha! Myślałam, że już nie.
Ja nagrywam.
Myślałam, że już mogę przeklinać, ale nie. <laughs> Dołączaj. Weź przestań, takie irytujące dźwięki. Weź, weź. Kurwa.
Co?
Co? Wiesz, jak ja tego nie cierpię?
Dlaczego?
Tego.
Aha. Bo się już do tego zbyt często dosłyszałeś. Jesteś zbyt przyzwyczajony do tego.
No. Już mi uszy od tego.
Bo Tomek ciągle to robił. Co nie?
<laughs> Nie dziwię się. Się dziwię, jak <laughs> się dziwię, jak Tomek takie coś jest. Nie gadaj, że my wszyscy jesteśmy oddzielnie.
Dobra, ty jesteś z Antkiem, bo ja nie.
Nie. Nie.
Ty to jesteśmy wszyscy oddzielnie, to gramy wszyscy przeciwko sobie. Dobra. Easy z wami, panowie.
To na pewno.
Ja ostrzegam, mam tarczę.
Byliście dobrymi przyjaciółmi, ale niestety po tej rundzie będziemy musieli się pożegnać.
Get out. Get out zrobimy.
Widzisz, co mam? Zabiłem 10 osób swoim ślizgiem.
Ta, zabiłeś, no.
Kurde, Antka już miałem.
Antek, gdzie ty?
No.
O, siema.
Ja najbardziej na Block Dashu kocham kolce, bo można sobie fajne triki robić.
No i to szczególnie stary z tymi.
Na labiryncie jest najlepiej.
Nie, stare kolce z tym, z tarczą.
Ja swoich nie będę odradzał specjalnie.
<laughs> O, widzę cię.
<laughs> Chodź tu.
Kurde. <laughs> Ej, przeniknąłem przez ścianę, tak blisko.
Prawie!
O, odrodziłem niechcący. A to jest znowu jakaś dziewczynka, która dednie.
Nie! O, kolce są. Dobra, i teraz pyk.
Bum.
Nie! Przez ludzi prawie przegrałem.
No Antek!
Ale przecież wy nie jesteście razem.
O tak, ale Antek mnie ślizgnął.
No,
Nie!
O shit.
on sam został.
<gasps> Nie gadaj!
Yes! Let's go. A ty, Antek? Dobra. To w zasadzie jest tylko jedna drużyna bez nas. Ej, dobra. Jak się dwie osoby z nas, z naszej, w sensie, jak się dwie osoby dostaną, dwie osoby naszych drużyn, jak się dostaną do finału, to takie będą jajca.
No.
No. Ale jakby finał był na trzy osoby. O, na trzy drużyny, bo przecież teammate, nie, bo jeszcze, nie, bo teammate.
Ej, no stary. Ale bez teammateów. Bez teammateów.
O.
Antek i ja i Szymek. Uj. To było mega fajne.
No.
Mega gia.
Dobra, poczekajcie, jakimi skinami jesteście?
Jestem tym zielonym.
Ty jesteś w tej drużynie.
A ja jestem za Grzesiem.
No siema.
Dobra, Grześ, fokus na Antka z serduszka.
Ja jestem Kleopatrą.
Dawaj fokus.
Piernąłem na Antka.
Ej, dawaj fokus na Antka.
Nie, nie. Wiecie, co ja potrafię.
<laughs> Chodź, chodź, gdzie jest Antek, gdzie jest Antek?
Nie wiem.
Jestem w to mistrzem.
Kurde.
Jakiego Antek ty masz skina? A, już widzę go.
Kleopatra.
Kleopatra.
Psychopata, nie
<laughs>
Robię tu ślizgi ludziom.
Kleopatra z ciebie.
Psychopatra.
Czekaj.
Ej, dobra, Antek mnie zwalił. No. Antek wywalił.
<laughs> Sam.
XDDD. Ej, mój jeszcze kolega Bros SS też dano. Chyba, że go odrodzili.
A będę patrzył, czy Antek się rodzi. Antek się rodzi.
Drink. Bros Solos.
Grzesiem nie ma.
Nie możemy pozwolić, żeby ktoś odrodził Antka.
U mnie została jedna osoba.
Dobra, jaka to jest osoba?
Złoty Mr. Beast.
Dobra!
Dzięki.
Fokusujemy się na niego.
Mam go, mam go, mam go.
Nie będziesz.
Dednął, kurde. Znaczy nie.
Tu mam złotego Mr. Beasta.
To weź go w serduszko.
Staram się.
Nie będziesz mojego
Beasta. Twojego bestii.
<laughs> Bestii.
Co on robi? No
Jest!
Jest!
odpadł.
Ty odpadłeś?
Tymek.
Odpadł! Antek.
1v1. 1v1.
Ale jest trzeci głupi teammate tam.
No.
Mordeczka, mordunio moja.
Przegrać.
Nie. No, stary, jest finał.
Ale my mamy finał ze sobą i naszymi głupimi teammate'ami, którzy nie potrafią.
No, właśnie.
No, może niektórzy potrafią.
No.
Ja zostawię 1% minisów i ciekawe, czy ktoś je zje.
U mnie tylko dwie osoby potrafią grać.
Dobra.
No nie.
Ja twoich sercem będę brać.
Ej, udaję awka, udaję awka.
Czyli?
Że udaję, że nic nie robię, zobacz.
Dobra, ja też udaję słabego. Iś.
Za to, że fokus Marysi otwórz pianki, trzeba napakować Szymkowi do gęby.
Dobra, ja też udaję słabego. No ej, nie dawaj mi pijanek.
Daj, otworzę, bo A ty wstawasz.
No nie, ej weźcie. Ej weźcie.
Nie wsadzę mu, nie będę.
Dobra, teraz czas ich ugotować.
Ja wsadzam.
Szymek, czas ich ugotować.
A to temu wsadzam daj, ja go będę broniła.
Dobra, ja udaję, że jestem słaby wciąż.
Szymek, czas ich ugotować.
A!
Ej, ja
Gotujemy ich. Szymek, gotujemy ich, dawaj.
jedną naraz. A ja biorę jedną! Nie ma. Szymek, otwórz buzię.
No ej, spadaj, spadaj, Antek.
Nie. Otwórz buzię.
Spadaj, przegrywie.
No właśnie.
No właśnie.
Daj mojemu bracie Janku.
Brato. Ej, bracie, ej, jestem jakiś śliski.
Ty, kastracie, nie odzywaj się tutaj.
Ej, dobra, ktoś mnie wziął. Muszę robić save'a. Dobra, nie, to jest oszukane. Ej, mnie nie wzięło. No nie gadaj, że teraz przegram przez swoich teammateów. No i przegrałem przez swoich
Jest!
Ej, już wiem czemu taka kuleńka i jej brat są tacy
Ja zostałem sam. A tu są dwie kulki.
No i danęliśmy.
głupi.
A ja nie będę ich odradzał, ale były dwie kulki.
No właśnie.
Marysia, prosiłam cię, żebyś to wyrzuciła.
No stary, ale to jest oszukane przez to, że na początku się nie dało, stary, robić tych.
Będziesz to Zapraszam was do Block Dash Teams.
Dobra, widzowie, kończymy ten odcinek.
Nie, bez Antka.
Lajkujcie, subujcie po więcej. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie z samym Marysia tam cicho bądź.
Nigdy nie subujcie!
Czy chcecie więcej odcinków ze Stumble Guysa, także elo.